No hej, już dawno złota polska jesień dotarła do nas niczym Orient Express. Jak napisał poeta Konstanty Ćwierk, piękna jest polska jesień w liściach złotych, w uśmiechach słońca bladych i łagodnych. Liść spada cicho jak złocisty motyl. Wieczór gwiaździsty jest rzeźwiąco chłodny. Do lasu teraz iść bierze ochota, ileż tam teraz z liści żółtych złota. Pora zatem, by rozgrzać się we wspomnieniach lata. Zapraszamy na film. Kościół ewangelicki w Pobiednej koło Świeradowa Zdrój wybudowano w stylu gotyckim prawdopodobnie w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku, a przebudowano w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku. Po wojnie kościół stopniowo popadał w ruinę. Był to kościół graniczny, licznie odwiedzany przez śląskich ewangelików ze Flinsbergu, Schreiberhau, a nawet Hirschbergu. Przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem w kościele znajdowały się trzy wspaniałe kryształowe żyrandole wykonane w roku tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym oraz wyróżniająca się barkowa loża z herbami Gersdorfów. Przecudnej urody była również ambona ozdobiona figurkami czterech ewangelistów. Obecnie część dawnego wyposażenia kościoła przechowywana jest w Muzeum Narodowym we Wrocławiu.
Zrujnowany kościół otoczony jest cmentarzem, na którym zachowała się wyjątkowa duża ilość misternie rzeźbionych epitafiów z początku osiemnastego wieku. Jest też sporo nagrobków ewangelickich z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Z cmentarzem i grobowcem o podwójnym dnie jest też związana powojenna sensacyjna historia o tak zwanej łódzkiej bandzie i ukrytych skarbach. Jeden z grobowców był miejscem ukrycia skarbu, który powstał z powojennego rabunku. W latach siedemdziesiątych mauzoleum służące za magazyn odnaleziono, jednak skarbu już w nim nie było. Pomnik mieszkańców poległych w pierwszej wojnie światowej.
W tym budynku dawniej Bractwo Strzeleckie czy też Bractwo Kurkowe miało swoją siedzibę. Później znajdowało się tutaj kino Granica, a teraz mieszkają ludzie. Właściciel dóbr, Adolf Traugott von Gersdorf, był postacią wyjątkową. Wyróżniał go stosunek do poddanych. Uwolnił ich od pańszczyzny, dawał pracę, pomagał w latach kryzysu. Jednak przede wszystkim był naukowcem. Na Uniwersytecie w Lipsku studiował historię naturalną, ekonomię, fizykę, geologię oraz historię literatury. W pałacu urządził laboratorium, gdzie pracował nad elektrycznością. Adolf Traugott von Gersdorf interesował się również astronomią i prowadził obserwacje nieba. W tym celu na pobliskim wzgórzu zbudował wieżę. Nazwał ją Mon Plaisir, co oznacza moja przyjemność, co doskonale obrazuje, czym dla właściciela majątku była nauka.
W przeszłości wieża kilka razy zmieniała właściciela. W dziewiętnastym wieku, kiedy intensywnie rozwijała się turystyka, urządzono tu punkt widokowy. Zmieniono również nazwę na wieża Wilhelma. Obok znajdowała się karczma. Dzisiaj z wieży niewiele już zostało. I to by było na tyle. Widzimy się za tydzień. Pamiętajcie o polubieniach i subskrypcjach. Trzymajcie się. Cześć!